HajLajf prezentuje. Masz dość swojego życia? Czy spojrzałeś wstecz na swoje życie i widziałeś serię niepowodzeń i żadnego sukcesu, z którego mógłbyś być dumny? Czy nie jesteś zadowolony z uzyskanych wyników? Czy twoje codzienne życie jest zupełnie inne niż myślałeś, że będzie? Czy chciałbyś wiedzieć, jakie są kluczowe składniki szczęśliwego i udanego życia? Oglądaj dalej ten film, ponieważ zaraz je ujawnimy. Przedstawiamy siedem rzeczy, które pomogą nie tylko poprawić jakość twojego życia, ale również pomogą odnieść wielki sukces. A oto siedem rzeczy, które nie wymagają talentu, a które pomogą stworzyć sukces i dobrobyt w życiu. Zacznij konsekwentnie stosować to, co bogacze już wiedzą, co jest podstawą ich finansowego sukcesu i szczęśliwego życia. Numer jeden. Pozytywne nastawienie. Pozytywne nastawienie jest niezbędne do szczęścia, radości i postępu w życiu. Pozytywni ludzie widzą świat w jasnych kolorach i skupiają się na jasnej stronie życia. Są również pełni entuzjazmu oraz zauważają i wykorzystują możliwości ulepszeń. Jeśli nie masz pozytywnego nastawienia, na pewno skupisz się na negatywnej stronie życia. Będziesz zazdrosny o osiągnięcia innych ludzi. Będziesz wątpić we własne możliwości. I będziesz spodziewać się niepowodzeń w życiu. Negatywni ludzie osiągają słabe wyniki i bardzo rzadko odnoszą sukcesy w życiu zawodowym. Ich relacje osobiste i zawodowe są przeważnie niezadowalające z powodu wysokich oczekiwań życiowych i niskiej samooceny. Według rekruterów pozytywne nastawienie jest jedną z najbardziej pożądanych cech, jakie może posiadać potencjalny pracownik. Twoje podejście do każdego dnia, wyzwania i porażek jest tylko i wyłącznie Twoim wyborem. Nie udawaj ofiary okoliczności, które Cię otaczają. Numer dwa. Pasja. Pasja do tego, jak zarabiamy na życie, lub gorące uczucie do bliskiej nam osoby, mogą być ogromną siłą napędową do samodoskonalenia i stania się najlepszą wersją siebie. Budzenie się każdego ranka z uśmiechem na twarzy to świetny dowód na to, że lubisz swoją pracę. Budzenie się z uśmiechem na twarzy obok osoby, którą kochasz, jest również świetnym wskaźnikiem tego, że w twoim związku jest pasja i ogień.
Jesteś jedyną osobą, która wie, co rozpala twoje serce. Nigdy nie ignoruj tego wewnętrznego głosu. Robiąc coś, co kochasz, dajesz sobie realną szansę bycia kreatywnym, spełnionym i szczęśliwym.
Yeah!
Robiąc coś, czego nie lubisz lub nawet nienawidzisz, uzyskasz zupełnie odwrotne rezultaty. Staniesz się ponury, pozbawiony inspiracji i nieszczęśliwy. Użyj swojej pasji, aby zdusić strach, który powstrzymuje cię przed byciem najlepszą wersją siebie. Numer trzy. Etyka pracy. Etyka pracy to nic innego jak wykonywanie swojej pracy najlepiej jak potrafisz. Oto kilka przykładów wspaniałej etyki pracy. Dobre zarządzanie czasem, sumienność, rzetelność i skupienie na ukończeniu zadania. Większość menedżerów ceni pracowników o dobrej etyce pracy. Nagradzają ich podwyżkami, pochwałami i awansami. Numer cztery. Odwaga. Odwaga to cecha potrzebna do tego, aby żyć pełnią życia. Potrzebujemy odwagi, by pokonać strach, gdy pojawią się nowe możliwości. Potrzebujemy odwagi, aby móc wyjść z naszego wewnętrznego więzienia, naszej strefy komfortu. Potrzebujemy odwagi, aby się uczyć i wzrastać, zwłaszcza gdy ujawnia to nasze słabości. Potrzebujemy odwagi, by zostawić tych, co nas źle traktują. Potrzebujemy odwagi, by się zmienić, kiedy łatwiej jest pozostać wygodnym. Potrzebujemy odwagi, aby wyrażać nasze pomysły i uczucia. Potrzebujemy odwagi, by być sobą w każdej sytuacji. Wreszcie potrzebujemy odwagi, by marzyć o wielkich rzeczach, nawet jeśli inni już zrezygnowali ze swoich marzeń. Numer pięć. Otwartość na zmiany. Jednym z największych błędów, jakie może popełnić człowiek, jest zaprzestanie nauki. Posiadanie otwartego umysłu na wiedzę w każdej postaci i formie może zagwarantować Ci stały rozwój i postęp. Ludzie sukcesu pragną wiedzy i szukają jej poprzez książki, podcasty, webinary, kursy, konferencje, a nawet zwykłe rozmowy. Istnieje również wiele umiejętności, które możesz nabyć po prostu oglądając filmiki na YouTube lub surfując po internecie. Tylko od ciebie zależy, czy pozostaniesz na ścieżce samodoskonalenia. W twoim życiu zawsze jest miejsce na poprawę, a im więcej umiejętności posiądziesz, tym większa szansa na odniesienie sukcesu.
Zapamiętaj, nie musisz mieć dyplomu ukończenia studiów wyższych, aby dobrze zarabiać. Istnieją bardzo dobrze płatne umiejętności, które można zdobyć w ciągu kilku tygodni lub miesięcy. Wszystko, czego potrzebujesz, to otwarty umysł, aby zacząć dostrzegać możliwości, a nie przeszkody. Numer sześć. Energia. Każdy sam decyduje, na co i ile energii ma poświęcić. Miej pełną świadomość, gdzie ją lokujesz i co dostajesz w zamian. Ludzie sukcesu wykorzystują swoją energię do wykonywania odpowiednich zadań, realizowania celów i spełniania swoich marzeń. Upewnij się, że robisz to samo i pamiętaj, to, na czym się skupiasz, absorbuje twoją energię. Numer siedem. Punktualność. Punktualność to prosty wybór, który okazuje szacunek do tego, co robisz. Będąc punktualnym, pokazujesz swoją wiarygodność i profesjonalne podejście do pracy lub zadania. Tych siedem rzeczy może realnie odmienić każdy aspekt Twojego życia, jeśli będą stosowane regularnie. Kto je posiada, może spodziewać się w życiu wielkich sukcesów, zarówno osobistych, jak i zawodowych. Niezależnie od tego, czy chcesz zostać wartościowym pracownikiem, szanowanym menedżerem, odnoszącym sukcesy właścicielem firmy, czy dobrym i kochającym mężem, zdecydowanie musisz posiadać te siedem cech. Pomogą ci nie tylko zacząć od nowa i zrestartować twoje życie, ale co najważniejsze, pozwolą ci uzyskać niezwykłe rezultaty. Już dziś zacznij tworzyć swoją własną historię sukcesu. Dziękujemy bardzo za uwagę.